Witajcie w cyklu Biologizuj, nie chemizuj. Inny kanał. Może nie po kolei odcinki, ale sukcesywnie będę się starał, może jakoś to wyłapiemy w jedną całość, po kolei, chronologicznie, według kolejności. Aktualnie jestem w sadzie porzeczkowym, mogę to tak nazwać, plantacja dokładnie, porzeczki czarnej. Była niedawno odnawiana. Oczywiście wszystko chronione biologicznie. Powiem, powiem, powiem Wam, że coś niesamowitego. Być na łonie natury, sam, skowronki. Nie wiem, czy pszczółki słychać, ale mojego bardzo dobrego kolegi pszczółki tutaj latają. Myślę, że to, że to jego, bo najbliżej. Świetny pszczelarz, młody człowiek z pasją. A chyba widzę, widzę, że to pasja dzisiaj się liczy. Profesjonalizm niestety idzie do lamusa. Tutaj yy, staram się pokazać yy, krzaczki jak krzaczki, kwiatuszki. Oczywiście, o, jest i pszczółka. Proszę, proszę. Dowód może akurat zobaczy i, i powie, że to jego poleciała. Staram się pokazać plantację, w zasadzie całą uprawę tego owoca, a później, później mojego produktu już gotowego, czyli świeży owoc lub delikatnie przetworzony sok. Czarna porzeczka, czarna porzeczka z jabłkiem, z jabłkiem, dokładnie. Yy, syrop, ostatni nasz produkt, syrop, tak dokładnie, jak nazwa brzmi, słychać syrop, czyli dodatek cukru. Nie będę tu się spierał z nikim, bo każdy ma swoje racje na temat cukru. Ja uważam, że wszystko w rozsądnych ilościach nie powinno szkodzić. A czegoś za dużo i tego dobrego za dużo, to też nam bokiem wyjdzie. Na przykład rozwolnienie. <laughs> Pytanie niektórzy zadają, dlaczego taki drogi sok? Otóż cały proces yy, poprzez uprawę, wyhodowanie tej, tej roślinki, później za, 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 za zakrętkowanie butelkę, no jest, to, są, to jest pewien cykl. I mało tego, Chronione biologicznie, to co powiedziałem, to jest może tak, tak ogródkowo. Ja podchodzę do troszeczkę inaczej. Roślina jest również organizmem. Skoro my, ludzie, organizm chodzący po ziemi, spożywamy zioła, ratując się lub, lub po prostu profilaktycznie pijąc zioła, ja doszedłem do wniosku, że roślina również powinna dostać te zioła. Dlaczego? Roślina nie ma układu wydalniczego. Człowiek, zwierzę, wszystko ma. Roślina nie. I dochodzę do tego wniosku, że skoro nie ma układu wydalniczego, czym opryskasz, to zjesz lub, brzydko mówiąc, zeżresz. No i tutaj zioła przychodzą mi na ratunek. Taki ostatni mój pomysł. Robię kiszonki. Zachęcam sukcesywnie, żeby zaglądać. Może nie zbyt superowskich warunkach. Niektórzy są przyzwyczajeni do hal i tak dalej. No, akurat nie mam. Nie wstydzę się tego. Jest stodoła, piękna stodoła, stuletnia. I, i tam sobie robię kiszonki z różnych ziół. A na przykład z tego o żółtego kwiatka. O, proszę zobaczyć. Fajny mlecz. Dużo już jest, znaczy mniszek, mniszek, dokładnie. <laughs> Dużo już jest przekwitniętych, ale pozostaje jeszcze korzeń. Korzeń ma też ciekawe właściwości. Nie będę opowiadał jak, jakich. W większości wszyscy wiecie. Zresztą wszędzie można zaglądnąć. Ale to jest jedno, jedno z ziół. Drugim jest pokrzywa. O, tutaj gdzieś czasami też rośnie i u mnie. <laughs> Musi rosnąć. Skąd bym ją pozyskał? Yy, pokrzywa, skrzyp polny, zabroniony wrotycz. Powiem tak jeszcze dodatek piołun, yy, przepraszam, nie piołunu, tylko bylicy. Bardzo podobne do piołunu. Yy, co tam jeszcze dodałem? Krwawnik. No i chyba to wszystko. No i oczywiście mikroorganizmy. M-Pharma Plus, niewielkiej ilości dla przyspieszenia, przyspieszenia fermentacji i żeby to dobrze wyszło, bo jestem pewny, że z mikroorganizmami pożytecznymi wszystko dobrze wychodzi.
I tak to się kisi dwa tygodnie. Dzisiaj wieczorem będę wybierał już z beczki to coś, ten, tą ciecz. Nie będę mówił, jak to okrutnie pachnie, <laughs> ale to ma być zdrowe. Dawne lekarstwa kiedyś właśnie yy, były niedobre, śmierdzące, przepraszam, no może nie, nie, nie tak stwierdziłem, brzydko pachnące, ale były bardzo skuteczne. Dzisiaj dodatki i tak dalej, może tych samych lekarstw i przez to są nieskuteczne. No ale to jest inna, inna bajka. No i dlaczego, dlaczego, dlaczego chcę, żeby ta porzeczka moja miała wszystkie walory? Może za dużo chcę? Nie wiem. Ale myślę, że chyba nie przesadzam. Cóż tu jeszcze mówić? Później pójdziemy w czyny. O, jeszcze parę, parę widoczków. Cisza, spokój. Ptaki. Bzyki różnego rodzaju. No ciężko teraz, bo one mnie też doskonale widzą. A to nie jest profesjonalny sprzęt. Nie będę tu siedział <laughs> godzinami, żeby złapać coś ciekawego. No w zasadzie wszystko jest ciekawe. Jednego owada. Jest ich tu mnóstwo i każdy ma jakąś funkcję. Jeden próbuje mi zaszkodzić, ale pojawia się ten, który zwalczy tego, który mi próbuje zaszkodzić. <laughs> Także mam sprzymierzeńców. Pamiętajmy, natura jest naszym sprzymierzeńcem. Dobra, to na razie.